Dzień dobry, moi widzowie, tu Qukii. Oh my god. Jak widzicie, trochę inaczej wyglądam. Nie jestem biały, tylko jestem zielony. I to dlatego, że jest taka infekcja zombie w Robloxie i zostałam zarażony. Więc dzisiaj zobaczmy, jak się jest bycie zombiaka. Więc tak, jeśli nie chcesz być zainfekowany przez zombie, najbardziej przez tego tutaj dużego, patrzcie na niego, to zasubskrybujcie. Dobra. O, nice. Albo mogę atakować. Hej, ty! Chodź tutaj. Come on, dawaj. Walcz jak prawdziwy zombiak. O, ale ten, dobra. Będę jadł mózgi. Jak to nie działa? Ej, dostałem. Co? Jeff Blocks. Okej, ludzie, więc mamy. Dostaliśmy dużo pieniędzy. I 3 pety. Tofu, ten, Matrix i Jeff Blocks. Ja biorę sobie tofu. Mogę mieć 3 naraz? Uff, tak, mogę. Fajnie. Dobra, mam ludzie, mam moje pety. I tak. Sell. Gdzie, jak można zupgrade'ować? A tam chyba. To jest trochę daleko. A dobra, szybko się poruszam. Shop! Idziemy do shopu. Co mogę kupić? Mózgi. Oh my god. I DNA. Okej, coinsy. Coinsy. Wszyscy za coinsy. Co się za gemy? Ile ja mam coinsów? 450, okej. 450 mogę kupić mózg. Nie. Okej, to kupuję mózg. Mózg, a ten jaki to był? Mózg ryby, a to jest mózg szczura. Okej, kupuję mózg szczura, ludzie. Mam mózg szczura. Wow. Tak szybko? Ludzie, ja to po prostu mogę sobie kampić i zdobywać pieniądze. Okej, idziemy dalej. Są tu jakieś... O, tam są jajka. Ja idę tam. Ludzie, idę kupić mojego trzeciego peta. Znaczy pierwszego. Nie licząc tych za kody. Okej, ile to kosztuje? Tak, to jest za gemy. Ten kosztuje 5000. Ja kupuję ten. Za 5000. Otwieram i... Duck! Dostałam kaczkę. Ona nie jest aż taka. Elo. Pozdrawiam. Pozdrawiam fana. <laughs> Wszystkich fanów pozdrawiam. Nie tylko go. Duża chmura. Dobra, ja sobie otwieram więcej jajek.
Pety. Zobaczmy, jakie mamy pety. Ten Duck jest najlepszy. Ale muszę zaekupować. Czy on jest lepszy od nich? On jest o wiele gorszy od nich. Po co? Nie. Jeśli chcesz być w moim friendsach, to po prostu wyślij mi friend requesta, może mi napisz w komentarzu, że wysłałem, powiedz, jak się nazywasz, a ja cię zaakceptuję. Idę do sklepu. Kupuję wszystkie mózgi, które mogę, czyli dwa. Wow, ile mi zostało? 33 tysiące. Jaki to jest? Mózg tego. Bobra? Chyba jo. Co tu jeszcze jest? A no jeszcze muszę kupić wszystkie te, które mogę. U, nice. Oczywiście mam teraz żołądek tego, orła. Nice. Ile? U, 5K. Patrzcie na niego, jaki duży. Wow. A, bo to jest safe zone. A, rozumiem, dobra. Trzeba trochę tych odblokować. Bajal. Nie. Nie mogę więcej, serio? Muszę stać się jak największy. Nie, muszę wyjść z tego. Stać się jak największy. Oh my god. Chodź, chodź, chodź. No dawaj, ktoś. O, idzie, idzie. Hej, hej ty! Dawaj go. No wyjdź stąd, please. Tutaj. Nie mogę go bić? O! Zabiłem go. Piotr Czerwony, dawaj. <laughs> Sorry za to. Ale dawaj, bijemy się. Coś mi nie działa. Dobra, i tak nie chciałam go zabić. Dobra, idziemy kupić coś. Bo mam już 10 milionów, to znaczy, że mogę kupić nowe geny. Heck yeah. Tutaj, 10 milionów. Gremlin. Jestem gremlinem. Nie wyglądam inaczej. A jakie są kolejne geny? Ork. O, będę Shrekiem, kurczę. Będę Shrekiem w tej grze. Bajal. Teraz, wow, ale jestem duży. Wiesz co, ja idę kogoś zabić. Hej! Ludzie! Dawaj ty! Masz mało HP. Ała! By mogłem go zabić. By mogłem go zabić. No. Ej! Bajal. Bajal. Okej, nie stać mnie. Hej! Bam! O. Dawaj, idziemy! Fight! O! Jak on nie zabił? On jest takiej samej wielkości co ja. Może ten, kto pierwszy walnie. Patrz, jak idę. Ale jestem duży. Patrzcie na to. Bam! Ale się... Wojna tytanów, ludzie! Ale tutaj mam wszystkie obronę. Wyjdź z obrony! Tak, zabiłem go! Tak! Tak, wygrałem! O nie, o nie, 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 nie ty. Nie ty. Nie dzisiaj, panie Micha. Nie dzisiaj, Micho. Sell. Na kolejną genę, który jest orkiem.
I dzień dobry. Jestem Shrek. Właśnie jestem Shrekiem. Normalnie. I tak mi się wszystko zresetowało, a teraz będzie o wiele łatwiej. Więc tak. Chyba muszę kończyć ten odcinek. Trwa już nawet długo. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zasubskrybujcie. Jak widzicie, czekaj, co to jest? Muszę tam pójść, poczekajcie. Tam coś jest? Korona? Co to jest za korona? Poczekajcie, jeszcze się nie kończy odcinek. Jeszcze chwilę. O. Idę założyć koronę, ludzie. Mogę przejąć flagę. Okej. Przejmuję koronę. Przejmnąłem... Oh my god, ile się dostaje za to. Przejmnąłem koronę, ludzie. Jestem teraz królem zombiaków, przecinek orków, przecinek gremlinów, przecinek innych tych zielonych stworzeń. Tak się dostaje gemy, ha? O, zostałem królem. No to tak. Otworzymy kilka petów. 25 tysięcy. Kupię jakieś najlepsze jajko, które mogę. Czyli jest chyba to. Ile to kosztuje? 25 tysięcy. Hej! Idealnie. Kupuję i otwieram. Dynia! Zobaczmy, jaka ta dynia jest. Gdzie są moje pety? Dynia. Oczywiście patrzcie na ich staty, na ich. Się nie opłaca tych petów kupować. Te pety to skamy. Dobra ludzie, więc jak widzicie, widzieliście, zostałem królem zombiaków. Więc jeśli chcecie więcej takich filmików... O mój Boże, o mój Boże, o, a, nie, bo mnie bije. O wow, prawie przetrwałem to. To było dziwne. Ale dobra, więc jeśli chcecie więcej takich filmików, to zasubskrybujcie, a ja was żegnam. Pa!